Subskrybuj Kittens i zacznij niekończącą się zabawę. O, wow!
Cry Babies, Cry Babies Magic Tears. Świat przyjaźni, magicznych przygód. Cry Babies.
Idealny prezent.
Czy to mój prezent urodzinowy?
O!
Wspaniały!
Tak!
Ale jest trochę brudny.
Moja kolej!
Nie, nie, moja kolej, weszłaś przede mną.
Wszystkiego najlepszego!
A!
Au! Gdzie są lody dla Candy?
Wszystkiego najlepszego, Candy.
Przepyszne! Dzięki, Sasza.
Jest jeszcze więcej.
Dwa prezenty? Jak wspaniałomyślnie.
Mam też dla ciebie frisbee, spódnicę, kostkę i minutnik.
Wow, ostrożnie, spadają! Au!
To był hit. Każda chmura ma srebrny podkład.
Zawsze wręczasz dużo prezentów.
Uwielbiam obdarowywać.
Cóż, z tym koniec. Na następne urodziny wręczamy tylko jeden prezent. Własnoręcznie zrobiony.
Własnoręcznie? To przecież chyba nie wystarczy.
Nie! Kto następny ma urodziny?
Nie.
Ja! Ja! Ja!
Kto wpadł na pomysł wykopania dołu? Nie mogę przestać wpadać.
Pomysły na prezent dla Dreamy. Buzik, cymbałki, karaoke lody, robot z parasolem. Czy jest coś, co możemy zrobić i sobie podarować? Idziemy na wzgórze fantasy. Tina, jesteś potrzebna. Kto wykopał tę dziurę?
Własnoręcznie zrobiony prezent? Odłóż na bok smoczek. Wokół nas z piasku czar roztoczę.
Uj! Magiczna kula działa tylko z Fifi? Widzisz coś?
Bądź cierpliwa. Moja kula coś wykrywa. Ua! Co za kiepski finał. A dzień dobrze się zaczynał. Sorki, Sasza. Wracam do domu.
Wielki problem, świetne rozwiązanie. <laughs> Najpierw sprawdźmy, czy Dreamy nie ma w domu, używając mojego profesjonalnego sprzętu szpiegowskiego. Poczta! Wygląda na to, że jeszcze jej nie ma. Poszukamy wskazówek, abyśmy mogły zrobić idealny prezent. Aha! Jednorożec. To jakbym umieściła róg na tobie? <laughs>
Kto otworzył mój notatnik? Mam nadzieję, że wiatr, ale w razie czego sprawdźmy dom.
Widziałeś coś, Ryn? To musiał być wiatr. Nie ma też nikogo na zewnątrz. Dokąd idziesz? Najwyższy czas zjeść lody. Teraz chodź spać. Obraz, obraz. O, obraz z jednorożcem. Lubię je. <laughs> Hej, kto tam? A? Na pewno nie będziesz jadł więcej lodów.
Nareszcie! Mamy to! Narysujemy pięknego jednorożca.
Ha!
To prezent, który mogę zrobić sama. Mam dość magicznych kul, robionych prezentów i tej wstrętnej dziury. Szaj, przynieś mi łopatkę. Skończymy z tym, a potem zajmiemy się rysunkiem.
Otwórz swoje małe uszy i zwróć uwagę na mnie. Pieniądze tego nie kupią. To pochodzi z serca. Ode mnie dla ciebie. Za bycie sobą, mały ptaszku. To mój prezent. Oto rap dla ciebie. Czyk, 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 czyk.
Wow, co za oryginalny prezent.
Dzięki.
Przegapiłyśmy prezent Saszy. Sasza?
Ja miałam ci zrobić piękny rysunek, ale zasnęłam. <laughs>
Nie szkodzi. Najważniejsze, że przyszłaś na moje...
Uważaj na dziurę!
A? Hej, czy to ty zakryłaś świętą dziurę?
A to nie takie ważne.
Dzięki tobie znowu nie upadłam. Moje urodziny były idealne. Twój prezent jest niesamowity.
Naprawdę?
Magic Tears!
Juhu! Prezenty dla każdego!
Po raz pierwszy podarowałam prezent, nie zdając sobie z tego sprawy.
Cry Babies, Cry Babies, Magic Tears. Świat przyjaźni, magicznych przygód. Cry Babies. Co za bałagan.
Już idę! Hej!
Hej, Crystal, przyszłam po grzebień, który ci pożyczyłam.
O, tak, grzebień. Musi gdzieś tu być.
O, co to jest? Co za straszny bałagan.
Serio? To nie jest bałagan. To tak ma być. Taki mam styl.
A gdzie jest mój grzebień? W tym bałaganie nie da się go znaleźć. Musisz tu posprzątać.
Okej, możecie mi pomóc, bo kiepsko się dziś czuję. Proszę?
Oczywiście, posprzątajmy.
Teraz muszę się czymś zająć.
Czymś ważniejszym niż mój grzebień?
Albo sprzątanie w domku.
Tak, mam zawody snowboardowe. Pa!
Gdzie ona idzie z deską do prasowania?
Krystal jest beznadziejna. Cóż, znajdę tu mój grzebień, nawet jeśli będę musiała posprzątać.
Pandy, pomożesz nam posprzątać domek Krystal? Posprzątajmy.
Wreszcie, ale nie znalazłam grzebienia.
Nie szkodzi. Przyjdziemy do Krystal jutro. Ona oszaleje ze szczęścia, jak zobaczy ten porządek.
Skończyłam. Hej, poczekajcie na mnie.
Mam nadzieję, że Krystal znalazła mój grzebień. Hej, Krystal, widziałaś, jak posprzątałam? To niemożliwe!
Nie wierzę, że tak szybko zdążyłaś nabałaganić.
Tak się dzieje, kiedy kicham. A psik!
Ha?
Krystal, jesteś ciągle chora, ale musisz mieć porządek w swoim domku. Ja chcę odzyskać mój grzebień. A, co się dzieje?
Lady, gdzie jesteś?
Lady, gdzie jesteś?
Lady?
Lady, Lady.
Lady! Lady, słyszysz mnie?
A, wszystko okej. Tu jest tak ciemno, że zasnęłam.
Lady, cieszę się!
Ale gdzie jesteś?
Nie wiem, tu jest pełno śmieci, mnóstwo zgubionych smoczków, popsute zabawki. Wow!
Co się dzieje? Co się dzieje?
Mój grzebień! Znalazłam mój grzebień! Ale utknął tutaj, spróbuję go wyciągnąć.
Lady, nie! Nie ciągnij, bo wszystko na ciebie spadnie.
Za późno, już go wyciągnęłam i nic się nie stało. <laughs> O, góra brakujących skarpetek na mnie spada.
Masz tam taką z płatkami śniegu? Już dawno temu ją zgubiłam.
Kochane, zaczynam się martwić. A? Zabierzcie mnie stąd! Tu jest bardzo mało miejsca, pomocy!
Lady, znajdź coś, czym podeprzesz ściany.
Nie! Hej! Znalazł się mój snowboard.
Idę po pomoc.
Nie martw się, Lady. Pomogę ci. A psik!
Dzięki, Krystal.
Pandy! Musisz mi pomóc szybko posprzątać domek Krystal.
Znowu? Już go sprzątałam. Hau, hau, hau.
Candy, proszę, pomóż mi.
A?
Domek Krystal to tragedia.
Nie, najpierw musi mi oddać koronę, którą jej pożyczyłam.
I moje gogle.
Proszę, niech ktoś mi pomoże. Lady jest zakopana pod tym całym bałaganem. <laughs>
Nie martw się, pomożemy ci.
Cześć, kochane.
Tak, wiem. I naprawdę obiecuję poprawę.
Najpierw musimy wyciągnąć Lady.
Pośpieszcie się, bo ściany się na mnie walą, a co najgorsze, że skarpety śmierdzą.
Hej, Krista. Wczoraj zostawiłaś u mnie deskę do prasowania. Ojej, wspaniale, moje kochane. To ja stąd idę. Krista, następnym razem weź swoją własną deskę snowboardową.
Właśnie!
A?
Snowboard!
Lulu, kocham cię. Możesz wziąć moje wszystkie perfumy.
Juhu! Wow!
Dzięki, uratowałyście mnie.
Zobacz, co tu znalazłam.
Moja tiara!
I moje okulary. <gasps> Przykro mi, Lady. Prawda jest taka, że jestem beznadziejna.
Ale nie jak jeździsz na desce do prasowania, jak na snowboardzie. <laughs>
Magic Tears!
Wow!
Wow!
Super!
Wygląda na to, że łza nie zadziałała. Nadal się nie zmieniłam.
Krista zadziałała.
Idź, możesz zaczynać.
Serio? Nawet mi nie pomożecie?
Cry babies, cry babies, magic tears. Świat przyjaźni, magicznych przygód. Cry babies.
Good night, Connie. Pijama party.
Chcesz przyjść do mnie na piżama party? Pewnie!
Piżama party? Ja przyjdę.
Wchodzę w to.
Nie mogłabym nie przyjść. Ja też będę. Będę i ja. Super.
Załóżcie najfajniejsze piżamy. Ja będę w mojej ulubionej. Do roboty. <laughs> Okej, Lali, ty powiesisz girlandy. Leni, ty zajmiesz się fotobudką, okej? A ty, Lulu, zrób naszyjniki jako prezent powitalny dla każdego. Cutie, ty odpowiadasz za ciasteczka. Jak tylko skończysz sprawdzać, czy poduszki są wystarczająco miękkie do walki na poduszki. To nie problem, co? W międzyczasie ja pójdę i poszukam Saszy, zaproszę ją na imprezę. Sasza? Zapraszam cię na piżama party. Będę w mojej najlepszej piżamie.
No, muszę pomalować cały dom, ale jak skończę, to przyjdę.
Super, to cześć!
Nie!
A!
Nie przechodź pod drabiną, to przynosi pecha.
Tam, nie ma czegoś takiego jak pech. O, widzisz, nic się nie stało. U, i jeszcze raz, o, i patrz, kto tu mówi o pechu. <laughs>
Chyba nie popsułaś właśnie swojej imprezy.
Tak, pewnie, bo przeszłam pod drabiną. To mi nie popsuje imprezy. Wow, ale fajnie! Wszystko jest piękne. A, au!
O nie, co za niefart! Ale okej, mamy czas, żeby to naprawić, zanim przyjdą goście.
Niespodzianka!
Przyszłyśmy wcześniej, bo nie mogłyśmy się już doczekać. Możemy zobaczyć twoją piżamkę?
Teraz pójdę się przebrać, spodoba wam się. Tada!
Wow!
A teraz kolejna niespodzianka. Zacznijmy od fotobudki. Ha! Zrób mi ładne zdjęcie.
A to pech, Connie. Wyglądasz jakoś inaczej?
Wcale nie pech. <laughs> I co dalej? Pudełko z niespodzianką.
Ale ładne naszyjniki.
I naklejki, ale super.
Wyglądają jak fantazji.
Została tylko jedna. Podzielimy się?
Nie martw się, zrobię więcej. Daj mi ręce. Aha! Wow!
Potańczymy!
Jej!
Jej!
Co za pech!
To nie jest pech!
Jaka drabina! Pech, Sasza, o co chodzi?
Nic takiego, nic. To nonsens. A teraz straszne opowieści.
Dziewczynka otworzyła drzwi i jej butelka była pusta!
Nie! Och, Koni, ty serio masz pecha.
Okej, okej, mam pecha. Przyszłam pod drabiną i Sasza mi powiedziała, że będę miała pecha i popsuję sobie imprezę, ale ja jej nie posłuchałam i teraz nic się nie udaje. <laughs>
Hej, wiem jak się pozbyć pecha. Trzeba skakać do tyłu na jednej nodze i powtarzać. Znikaj, pechu!
Tak zrobię. Chodźmy po Saszę.
Czy ta drabina stoi w środku? Musimy być cicho.
Mam nadzieję, że to zadziała. Pechu, pechu, znikaj stąd! Pechu, znikaj! He?
A, co się dzieje?
Przepraszam, Sasza. Miałaś rację z tą drabiną. Mam pecha.
Pecha? <laughs> Ale to tylko żart. Patrz, nic się nie dzieje. Każdy może mieć gorszy dzień. Hej, bardzo ładną masz piżamę.
Chciałam ją założyć na imprezę, ale wszystko poszło nie tak. <laughs>
A ja się świetnie bawiłam. Ja też, to było najlepsze piżama party, na jakim byłam.
Twoja pierwsza. Wszystko było. Bajki, naklejki, tańce, wycieczka.
I piękne naszyjniki.
To się nazywa szczęście, Koni.
Magic Tears!
I to się nazywa piżama party.
Cry Babies, Cry Babies, Magic Tears. Świat przyjaźni, magicznych przygód. Cry Babies.
Zaraźliwy śmiech. Tu Susu nadaje dla was prosto z centrum. Jak co roku Wzgórze Fantazji i Butelkowa Dolina ponownie się spotykają, aby rozdać nagrodę Złotego Smoczka. Hej, jak myślisz, kto dostanie nagrodę za najlepszy taniec? A za najlepsze czary?
Oto ciasto zaś pierwszeństwo. O! Faktycznie czary. Ciasto zniknęło.
<laughs> Ha, magiczne ciasto. <laughs> Świetnie!
Ale ma głupawkę. Ech, śmiałam się nawet przez sen.
Dzisiaj jest rozdanie nagród Złotego Smoczka, a przez ten szalony śmiech nic nie zrobiłyśmy. Musimy się pospieszyć.
Susu, musisz nad sobą panować. Przez ten twój śmiech nie możemy pracować.
Jeśli znowu się nim zarazimy, to nie dokończymy przygotowań.
Okej, przestanę się śmiać. Obiecuję.
I prośba do was, nie rozśmieszajcie jej.
Okej.
Nagrajmy coś.
No to kontynuujemy wywiad.
Jak myślisz? Nie rób nic śmiesznego.
Hej, przestań! Ten ogonek jest zbyt śmieszny.
Bez paniki. Mam drugie ciasto.
Wow! A!
Au!
A! A! O nie, tylko nie to! Zakryjcie jej buzię!
Gdybyście się teraz widziały. Jakie to śmieszne.
<laughs> Proszę, przestańcie, musimy dokończyć.
Co się dzieje? Przez te słuchawki nic nie słyszę. Co się stało? Niczego nie skończymy.
O. Wszystko to przez mój śmiech. Nie chciałam niczego zepsuć. <laughs>
Sprawdźmy, czy to damy radę skosztować.
Witajcie na rozdaniu nagród Złotego Smoczka. Mieliśmy kilka problemów i nie daliśmy rady się dobrze przygotować, ale najważniejsze są nagrody, prawda? A zatem pierwsza nagroda dzisiejszego wieczoru idzie do największej piękności i oczywiście zdobywa ją Lady!
Super, przejdę się triumfalnie. Ups.
O nie! Nagrody! Jedyna niezniszczona rzecz!
O nie, co za tragedia! Wszyscy teraz płaczą. To może naprawić tylko śmiech Susu. Pomóż nam szybko!
Nie chcę tam iść.
Spójrz! Dawaj, Susu, śmiej się, musimy je rozbawić.
Nie mam na to humoru. Przykro mi.
Na szczęście mam pomysł. Jestem Dreamy i tworzę lody. A? Au! Jestem Lala. Czary Mary. Jestem Patty i umiem skejtować.
Teraz to jesteś Patty.
Ha? Już wolę się śmiać do łez.
Dzięki za ten śmiech, Susu.
A ty wiesz, jak mnie rozśmieszyć.
Magic Tears! A nagroda za najbardziej zaraźliwy i szczery śmiech trafia do Susu!